Zaczynamy dwudziestą trzecią kolejkę P K O B P Ekstraklasy. Cracovia podejmuje Wartę Poznań. Jedne z najstarszych klubów w Polsce. Po raz pierwszy w rozgrywkach ligowych Warta z Cracovią grały ze sobą w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, to już niemal sto lat temu. A tymczasem jedenasta minuta tego spotkania, zamieszanie pod bramką Warty, bo to Pasy lepiej zaczął ten mecz i pierwszy celny strzał Patryka Sokołowskiego. Ale bez najmniejszych problemów broni Jędrzej Grobelny, a wcześniej dobra interwencja Dawida Szymonowicza i Jakuba Bartkowskiego, którzy powstrzymali Benjamina Kalmana. Skovgaard właśnie do Kalmana na prawą stronę. Doskonałe podanie. Kalman do Rakoczego. Michał Rakoczy! Jak on tego nie strzelił! Cracovia powinna prowadzić, ale pomylił się kapitan Pasów w fenomenalnej sytuacji. No, ten przerzut piękny, podanie, Rakoczy minął obrońców, no i właściwie została mu tylko formalność, zostało mu tylko wbić piłkę do siatki, ale posłał futbolówkę ponad poprzeczką i wciąż zero do zera. To dwudziesta siódma minuta spotkania, jest Kalman po długim rogu, ale piłka obok słupka. Warta Poznań, która dwa ostatnie mecze zremisowała zero do zera. Do przerwy remisuje w Krakowie z Cracovią, oczywiście zero do zera, no ale Jacek Zieliński, trener Pasów, też nie wygląda na pocieszonego, chociaż to jego drużyna w pierwszych czterdziestu pięciu minutach miała przewagę. Dopiero po przerwie pierwszy celny strzał ze strony gości. Maciej Żurawski wprost w ręce Sebastiana Madejskiego. A to już siedemdziesiąta szósta minuta meczu. Otar Kakabadze w narożniku pola karnego. Kakabadze mocno, ale niecelnie. I przenosimy się na drugą stronę boiska z rzutu rożnego Mohamed Mezgrani, Miguel Luis, Kiks, ale jest jeszcze Tomasz Przykryl, jest gol! Ależ fantastyczna bramka po tej, no nazwijmy to asyście Miguela Luisa, bo on chciał strzelać, ale skiksował, natomiast futbolówka trafiła pod nogi Tomasza Przykryla, a ten zdobywa swoją drugą bramkę w tym sezonie i naprawdę jest to piękne uderzenie. Warta Poznań obejmuje prowadzenie w Krakowie. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Sebastian Madejski pokonany, Tomasz Przykryl może świętować.
Gospodarze próbują jednak odrobić straty, to osiemdziesiąta druga minuta. Kalman do Filipa Rózgi. Rózga wprost w Jędrzeja Grobelnego. Filip Rózga to osiemnastolatek w barwach Cracovii. Miał tutaj niezłą sytuację, ale ten strzał zbyt lekki, wprost w bramkarza przyjezdnych. Jeszcze z dystansu Patryk Makuch, no i tutaj trochę miał problemów Jędrzej Grobelny z tym uderzeniem, ale na raty piłka złapana. Łapie się za głowę Patryk Makuch. Cracovia nieskuteczna, Cracovia wciąż bez gola, to już doliczony czas gry. Wychodzą z kontratakiem zawodnicy Warty Poznań. Jest Eppel przed polem karnym, decyduje się na strzał, ale nad poprzeczką chwilę później ostatni gwizdek. Warta Poznań wygrywa w Krakowie z Cracovią jeden do zera. Jacek Zieliński nigdy nie wygrał z trenerem Dawidem Szulczkiem, no i nie wygrał także tym razem dzięki temu zwycięstwu Warty nad Cracovią. Zieloni awansują na dziesiąte miejsce w tabeli, wyprzedzają Pasy. Cracovia spada na dwunastą pozycję. Cracovia Warta zero jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.